Zaraz. Przecież teraz nie mogę. Teraz, dzisiaj, w tej chwili to nie dam rady. Może jutro, może za tydzień. No, chyba że zapomnę. Ale jak to? Tak zaraz? A jakbyś tak otworzył zaraz? Nie czekając, aż wszystko będzie na sto procent poukładane, posprzątane, przygotowane i czyste. Już tak teraz, dzisiaj, bez zbędnej zwłoki. I jeszcze radośnie wołając, może tymi słowami z dzisiejszego psalmu: Panie, niech mnie ogarnie Twoja łaska. Tak, wiem, że już o to prosiłeś. Może nawet bardzo długo, sądząc, że odpowiedź nie przyszła. A łaską na pewno nie nazwałbyś dzisiaj swojego życia. Ale dzięki wierze masz tarczę i pomoc i nie bój się jej używać. Jeśli wierzysz, że to Bóg jest architektem i budowniczym twojego życia, to nie musisz znać wszystkich szczegółów, detali i technicznych danych, żeby w tym domu zamieszkać. Jesteś gotowy? Tak, teraz. Nie musisz się specjalnie szykować. Wystarczy, że pomimo strachu, lęku i niepewności z wiarą otworzysz się na Boga. On wie, że jesteś zmęczony. Wie, że wczoraj miałeś gorszy dzień i że dzisiaj rano nie mogłeś wstać. Bądź gotowy przyjąć tyle, ile masz i na tym buduj swoje życie. Pomoc zlokalizowana, tarcza na miejscu, architekt znany, drzwi otwarte, serce przygotuj. I pamiętaj, On wybrał ciebie. O tym szczęściu i radości naprawdę mówi się tak często, żebyś w końcu uwierzył, że to też dla ciebie. Powierzono ci życie i każdą jego sekundę. Właśnie tobie. Czuwasz? Znajdujesz w swoim dzisiaj chwilę, by stawiać sobie wymagania, nawet jeśli inni ich wobec ciebie nie mają, bo tak jest łatwiej, milej, spokojniej. A przecież możesz bardzo wiele. Będziesz szczęśliwy, jeśli to ciebie czuwającego spotka Bóg i jeśli na to spotkanie się otworzysz. Powtarzaj ile razy możesz. Panie, niech mnie ogarnie Twoja łaska. Mnie, moją rodzinę, moich przyjaciół i wszystkich tych, których stawiasz na mojej drodze. Nawet tych, z którymi ci trudno. Dzięki wierze właśnie ich też Tobie powierzam. Na dzisiaj może na tyle będzie cię stać. Na jedno zdanie. Nie czekaj. Zacznij. Tylko nie zamykaj swojego serca. Zwłaszcza jeśli wiele w nim smutku albo wiele radości. Tu i teraz Bóg daje ci łaskę wiary. Nie bój się z niej korzystać.